Witajcie, widzowie. To jest pierwszy odcinek z boxa Anarchia.gg. I dzisiaj sobie zagramy na eventowej mapie. Chciałbym wam też pokazać sposoby na zarobki. Pierwszy sposób to jest zbieranie jajek i sprzedawanie ich. A drugim zarobkiem jest zabijać graczy, a nie na strefie eventowej. A jak nic nie macie ten, to bierzecie po prostu sobie mieczyk, dwójeczka, jedyneczka, wchodzicie na strefę, kupujecie dwie marchewki, jedną, żeby wejść na strefę, drugą do łapki, żeby króliczki nie uciekały, tylko do was podchodziły. I zamiast uciekać, to będą do was podchodzić. Polecam wam osobiście ten zarobek. Takie jajka są bardzo tanie, ale bardzo dużo ich łatwo zebrać. Bardzo łatwo je zebrać w dużych ilościach. No. To jest jedna z najlepszych miejscówek. Jak chcecie zabijać graczy, macie dobre itemki, to możecie sobie tu przyjść. Chyba że macie słabe itemy i chcecie sobie pozbierać zajączki w spokoju, gdzie prawie nikogo nie ma, to polecam tam. Pokażę wam. No to, że <laughs> dałem sobie ten, to nie znaczy, że no. Można w żelaznym secie sobie pójść.
Tu jest ta miejscówka fajna. Tutaj też się sporo króliczków respi i to jest najlepsze, że tu nikogo nie ma. No, czasami są, ale zwykle nie ma. Tam, gdzie jest OP, też są tam. Mogę wam pokazać, że też tam jest dużo, no sporo jest ludzi, ale strasznie sporo jest tych zajączków się tam respi. Tylko się opłaca. O. Aha. Dobra. Tu mamy <laughs> jajko następne, niespodziewanie. Przechodząc, zobaczyłem, bo ja ogólnie miałem to już na lifestyle'u, zrobiłem wszystkie jajka, tylko zapomniałem o tym jednym, o tym tutaj, które było za mną, a tak to resztę zaznaczałem sobie. Tu się po dwa respią, nie? U góry się mniej respi. Przewidzieli to twórcy, administratorzy, że jak nikogo nie będzie u góry, bo nikomu nie będzie się chciało wchodzić. Dlatego zmienili to. I najwięcej się respi na dole. Tym bliżej linii, tym lepiej. Ogólnie. Tym więcej, powiedziałbym. Już 12 jajek, w parę dosłownie ile? W 2 minuty. To jest fajne, że jak wam się skończy antylogout i macie jakąś rangę, to sobie możecie do ECK włożyć. 14 jajek. I to jest moim zdaniem najlepszy zarobek. Bo na rynku są bardzo drogie. Z 50 dolarów chodzą na rynku. Więc takie poziomu, jakbyście uzbierali poziomu drugiego, to tak za ponad 1000 by zeszło. Kurde, ja mam zeza, nie? No. O Boże! Widzieliście? Tak dużo mieli. I teraz wystarczy, że zoracie. I już macie. Polecam kupić rangę jajo. Nie mam jajo, ale mam Givipa. Ale bardziej się opłaca jajo niż Givipa, bo to jest to samo, tylko masz razy dwa i nie traci się po śmierci. Ja na przykład teraz straciłbym tyle jajek. 6, czy tam 7. A jakbyś miał jaja, to byś w ogóle nic nie stracił. Jeszcze byś miał razy dwa.
I bardzo polecam ten zarobek. On jest naprawdę najłatwiejszym zarobkiem na boksie. No to no może nawet początkowy gracz w żelaznym secie biegać. Bo taka marchewka to dwa grosiki chodzi, nie? On się naprawdę opyla. Możecie nawet bez seta latać, żeby sobie go nie niszczyć. Naprawdę jest tyle zarobków, ale ten jest jeden z najlepszych dla początkujących. Opłacalny strasznie. Mogę wam pokazać jeszcze kordy wszystkich jajek. Pokażę wam wszystkie kordy wszystkich jajek, które są. No już 37, widzicie? Dobra, pierwsze jajko jest na tych kordach. Drugie jajko jest tam. Tutaj w ogóle sobie zaznaczyłem jaskinię zająca, żeby się nie męczyć z szukaniem, jak będzie event. W ogóle oszukali nas z tym wściekłym zającem. Miał być ponad półtorej godziny temu i go nie było. Więc no, trochę słabo, ale no. Drugie jajko jest o tutaj. Następne jajeczko będzie... Następne jajko jest tam. Ja możecie sami też odgadnąć sobie, jak ktoś by chciał. Ale ja wam pokazuję kordy, nie? Tam jest 10. jajko, tam koło tego pisklaczka. To wam pokazałem. Tu są te kordy. Gdzie jest jajko? I jeszcze tam są tam jajeczka. No to trochę potrwa, widzowie. Niestety potrwa troszkę. Jedno jajko jest koło tego jump boosta. To jak będziecie długo grali, to ogarniecie sami wszystko. Ja wam chcę tylko pomóc kordami. Naprawdę się opyla kordy, nie? Oni sprzedają te kordy za pieniążki, a u mnie macie za darmo wszystkie kordy jajek. Dostaje się takie dwa jajka, które podrzucają gracza w powietrze. Na boksie nie jest aż takie fajne. Tutaj jest następne jajeczko. W domkach są też, pamiętajcie, szukajcie też w domkach.
U. I teraz będą w domkach jajeczka. Jajko będzie w tym domeczku. W tym domku będzie jajko. U góry jest jajeczko. Pokażę wam. Tutaj jest jajeczko, kordy takie. Zatrzymcie sobie i przyjdźcie na te kordy. Bo nagroda jest nawet takie, powiedziałbym, free ponad 1000 lub dwa nawet. Tak bym zakładał. Następne są... Możecie też sobie sami odgadnąć. Ogólnie fajna zabawa jest na tym evencie, tak szczerze, nie? To jest fajna zabawa. To jest następne jajeczko. Kordy macie takie. Tam w jaskini macie następne. I to takie długie jest, nie? To takie... Jak ktoś by chciał takie pieniążki za darmo, to tutaj polecam. Tutaj jest, mamy następne jajeczko. Takie kordy. To są ten. Tam jest na koszyczku też. Na koszyczku jest jajeczko. Kordy są tego. Trzeba się tam wdrapać. Nie, zrobiłem screena, trudno. W środku tam są jajeczka. W środku też jest jajeczko tam. I te jajeczko akurat wam dam. Kordy są takie i poszukajcie sobie gdzieś tu. Są kordy takie, a te jajko piątaczka sobie znajdźcie sami. Resztę sobie znajdźcie sami. Nie chcę wam pokazywać, żeby nie psuć frajdy i zabawy. Dlatego to by było dziś na tyle. Następny odcinek będzie z Bed Warsów. No i narka.